Moja idea prowadzenia tego kościoła świętego Stanisława Kostki w Aleksandrowie Łódzkim jest jakby pomyślana jako funkcja sakralna dla wiernych, gdzie jest sprawowana msza raz w niedzielę o godzinie 10. To jest tradycja od 1945 roku, bo ten kościół był dawnym zborem luterańskim, potem przejęli go katolicy po zakończeniu II wojny światowej. No niestety popadł w ruinę. Tutaj dzięki wspólnym staraniom został odbudowany i przywrócony do takiej postaci, jaką Państwo mogą na zdjęciach zaobserwować. Natomiast, tak jak wspomniałem, poza funkcją sakralną pełni rolę centrum kulturalnego. Na swoim koncie mamy już co najmniej 70 koncertów, występów różnych solistów, że nie wspomnę już tych, którzy odeszli do wieczności, a więc pan Zbigniew Wodecki, Jerzy Połomski, no, żyjąca Irena Santor i wielu, wielu innych, którzy tutaj u nas występowali. W przypadku pana Jerzego Połomskiego świętowaliśmy jego urodziny, 81.
Pięknie.
Więc były to takie rodzinne spotkania. Niemniej gościmy również i spektakle teatralne. Sen nocy letniej ostatnio był wystawiany. Dlatego też ten kościół postrzegam jako centrum nie tylko, nazwaliśmy to miejsce ludzi myślących, dla tych, którzy myślą o religii troszeczkę inaczej, szerzej, nie na zasadzie tylko doktryny i dogmatów, ale tego przesłania, które jest skierowane dla wszystkich ludzi dobrej woli.
Piękna nazwa.
Natomiast moje osobiste przekonanie sprowadza się do tego, że poprzez kulturę, muzykę, poezję ewangelizujemy nie mniej skutecznie niż przez słowo głoszone z ambony. I to jest istotne, tak? Bo chciałbym tylko, by zbytnio Państwa nie zanudzać, chciałbym tylko przytoczyć tę jedną definicję Boga świętego Tomasza z Akwinu, doktora Kościoła, wielkiego umysłu średniowiecza, którą nam pozostawił, a która doskonale również komponuje się w ten mój sposób myślenia, że Bóg to jest ta osobowość, istota, na którą składają się cztery wartości. Dobro, prawda, piękno i miłość. Tak? I partycypacja w każdej z nich, bez względu na to, jak jesteśmy religijni, pozwala nam zasmakować, dotknąć, odczuwać, przeżywać tę wartość, jaką nazywamy umownie Bogiem. Stąd też nasza idea. Bardzo się cieszę, że mogłem gościć w murach kościoła pana Piotra Sobczaka, naszego mistrza wiolonczeli, i że to wnętrze oraz warunki głosowe, akustyczne
Idealne dla wiolonczeli.
spełniły Państwa oczekiwania i Pan jako wirtuoz i mistrz wiolonczeli mógł również, myślę, że także i sam przeżyć piękno tych utworów w tym właśnie anturażu kościoła świętego Stanisława Kostki. Jeżeli będzie taka Państwa chęć i potrzeba dalszego, i tutaj nazywam to kościelnie, ewangelizowania przez sztukę, drzwi Kościoła Świętego Stanisława są otwarte na wszelkie inicjatywy, propozycje i możliwości realizacji tej kultury, która prowadzi do tego celu: miłości, piękna, dobra i prawdy.
Nie pozostaje nic innego, tylko zaprosić Państwa tutaj, jeżeli macie ochotę spełnić swoje marzenia muzyczne i również te związane z wiarą, połączyć to w taką piękną działalność, która tutaj właśnie w Aleksandrowie Łódzkim ma miejsce, to to jest właściwy adres. Zapraszamy.
Proszę Państwa, ponadto skorzystam z tej okazji. Prowadzimy dwie szkoły, szkołę podstawową i liceum ogólnokształcące, i specjalizujemy się w pracy z dziećmi autystycznymi, z zespołem Aspergera i spektrum autyzmu.
A to jest bardzo ważne.
I dlaczego o tym mówię? Bo nie jest to bez znaczenia. Jednym z wiodących przedmiotów terapeutycznych u nas w ramach terapii psychologiczno-pedagogicznej jest muzykoterapia.
No właśnie.
Muzykoterapia. Stąd też zarówno czy te utwory, czy też utwory innych wielkich mistrzów wykorzystujemy w celu osiągnięcia efektu terapeutycznego u tych dzieci, które mają naprawdę wysublimowany sposób i zdolność odczuwania tego, co dla nas być może jest niedostrzegalne.
Zmysł ostry.
Tak? Stąd myślę, że wykorzystanie naszej wspólnej współpracy w tym celu, w tych szkołach i terapeutycznie również jest jednym z aspektów tego, co robimy.